Czemu pani klei na budynku?
Proszę? Nie, a, a gdzie jest skrzynka tutaj, żeby ogłoszenia jakieś zostawić?
Ma pani zgodę administracji?
Nie ma skrzynki, proszę pana. To, to gdzie mam postawić?
Jest skrzynka w środku.
Gdzie skrzynka?
Ale co pani zrobi? Dlaczego pani klei tutaj?
No bo dlatego, że nie ma skrzynki, bo w większości jest skrzynka z boku, proszę pana. No.
A może tutaj mieszkańcy nie życzą sobie, żeby im kleili takie coś?
A to proszę napisać, pan nie zna prawa administracyjnego. Administracyjne prawo mówi, że jest skrzynka i nikt nie zabronił rozna...
Może może zadzwonić do Straży Miejskiej i wyjaśnić tę sprawę.
Nikt nie, zna... nikt nie zabrania, wie pan.
No czemu pani klei tutaj na drzwiach jakieś takie coś, co?
Jeszcze nie ma, proszę pana, takiego prawa. Trzeba skrzynkę zrobić na ulotkę. Tutaj nie ma skrzynki. Niech pan przeczyta prawo administracyjne.
Ludzie nie muszą mieć skrzynki, bo mogą sobie nie życzyć czegoś takiego.
To trzeba napisać też szyld, że nie życzymy sobie ładu.
Proszę to zdjąć.
Też trzeba napisać, to też trzeba napisać, że nie życzymy.
Proszę to zdjąć. Proszę to zdjąć albo dzwonię po, do Straży Miejskiej.